Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj Adam Nawałka to bez wątpienia legenda polskiego futbolu. To właśnie on jest autorem największego sukcesu reprezentacji Polski na przestrzeni ostatnich lat. Czy Nawałka wciela się w drugoplanową postać selekcjonera biało-czerwonych? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o Paulo Dybali, który może nie zagrać na Mistrzostwach Świata w Katarze, niewidzialnym Robercie Lewandowskim w meczu z Celtą Vigo, Realu Madryt, który wytypował następcę Karima Benzemy oraz o Nicoli Zalewskim, który znalazł się na celowniku Tottenhamu. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Z tego miejsca chciałbym Wam również bardzo serdecznie podziękować za ostatnie zasięgi pod poprzednim filmem. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę, jeżeli dzisiejszy odcinek przypadnie Wam do gustu i usłyszycie coś nowego. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych bardzo ciekawych newsów. We wstępie tego materiału chciałbym podziękować firmie Diablo Chairs za fotel, który od nich otrzymałem. Fotel jest bardzo wygodny i przede wszystkim, na czym mi najbardziej zależało, chroni moje plecy podczas długich prac przed komputerem. Co ważne, już niejednokrotnie współpracowałem z firmą Diablo i naprawdę muszę przyznać, że mimo dużej eksploatacji ich foteli, wciąż są one w nienaruszonym stanie. Jeżeli macie ochotę sprawić sobie prezent w postaci fotela gamingowego i poczuć się jak Neymar w swoim studiu gamingowym, to wszelkie linki znajdziecie w opisie. Marka Diablo oferuje przeróżne modele i jestem przekonany, że każdy z Was znajdzie coś dla siebie. Ja osobiście wybrałem fotel Diablo X1 2.0 w kolorze czarnym z białymi elementami. Adam Nawałka to wybitny trener, który w czasie swojej kadencji selekcjonera reprezentacji Polski wprowadził naszą kadrę na znacznie wyższy poziom. To właśnie za czasów Nawałki pierwszy raz w historii wygraliśmy z Niemcami oraz doszliśmy aż do ćwierćfinału na Euro w 2016 roku. Niestety jego postać straciła na reputacji po nieudanych Mistrzostwach Świata, gdzie odpadliśmy już w fazie grupowej. Z tego też powodu Nawałka złożył rezygnację z funkcji trenera kadry i ówczesny prezes Zbigniew Boniek na konferencji prasowej poinformował, że przestaje być selekcjonerem reprezentacji z dniem 30 lipca 2018 roku. Temat Nawałki jednak powrócił w tym roku, kiedy PZPN szukał nowego selekcjonera i Cezary Kulesza wybierał pomiędzy wspomnianym Adamem oraz Czesławem Michniewiczem. Wybór padł jednak na tego drugiego. Co ciekawe, okazuje się, że Nawałka wcale nie porzucił współpracy z reprezentacją Polski. Media piszą, że były trener wciela się w drugoplanową postać selekcjonera biało-czerwonych. Czesław Michniewicz coraz częściej kontaktuje się z Adamem Nawałką, aby przedyskutować z nim różne boiskowe aspekty oraz spostrzeżenia. Tak było chociażby po meczu ze Szwedami, o czym opowiedział sam trener naszej kadry. Będąc w Krakowie, rozmawiałem przez telefon z Adamem Nawałką. Mieliśmy się spotkać, ale trener wyjechał z żoną do Zakopanego. Umówiliśmy się jednak na rozmowę w tygodniu i na pewno do niej dojdzie, bo chcę czerpać z wiedzy trenera jak najwięcej, bo to będzie z korzyścią dla niego i dla drużyny.
Tak to spotkanie skomentował Nawałka. Rozmawiałem z trenerem Czesławem Michniewiczem. Poruszyliśmy wiele tematów związanych z selekcją, organizacją zgrupowań i doborem zawodników w kluczowych meczach. Dziennikarz Łukasz Wiśniewski również zdradził kilka informacji w tym temacie. Adam Nawałka bardzo kibicuje Czesławowi Michniewiczowi. Rozmawia z nim regularnie, wiem, że są w kontakcie. Wydaje mi się, że Michniewicz nie stroni od tych rozmów w kontekście przygotowań do mundialu. Jak to się mówi, co dwie głowy to nie jedna. I to stwierdzenie w tym temacie wydaje się być słuszne. Takie połączenie może nam pomóc w uzyskaniu lepszych wyników na tegorocznych Mistrzostwach Świata w Katarze. Miło słyszeć, że między trenerami nie ma rywalizacji i robią wszystko dla dobra kadry. A wy co sądzicie o kooperacji Czesława Michniewicza z Adamem Nawałką? Czy według was wyjdziemy z grupy na Mistrzostwach Świata w Katarze? Podzielcie się swoją opinią w sekcji komentarzy. A teraz niestety przykra informacja. W spotkaniu AS Romy z Lecce doszło do poważnego urazu Paulo Dybali. Dramat Dybali rozegrał się w nietypowej sytuacji, bo przy okazji wykonywania rzutu karnego. Argentyńczyk strzelił gola, ale od razu zaczął utykać, a na jego twarzy pojawił się grymas bólu. Nie był w stanie kontynuować gry. Argentyńczyk czeka jeszcze na dokładne badania, ale informacje, które w jego sprawie przekazał Jose Mourinho, są alarmujące. Jego zdaniem Dybala może już w tym roku nie zagrać dla Romy. Czuję się źle, nawet bardzo źle. Nie jestem lekarzem, ale moje doświadczenie i rozmowa z Paulo wskazują na to, że już nie zobaczymy go w Romie w tym roku. Skoro Dybala może już w tym roku nie zagrać dla Romy, to pod znakiem zapytania stoi też jego występ w Mistrzostwach Świata. Mundial rozpocznie się zaledwie tydzień po ostatniej w tym roku kolejce ligowej. Robert Lewandowski miał wręcz wybitny początek sezonu w barwach FC Barcelony. Polak strzelał gola za golem i był liderem Dumy Katalonii. Ostatnie kilka spotkań w jego wykonaniu to spory zjazd formy. Lewy kiepsko zaprezentował się w bardzo ważnym meczu z Interem Mediolan. W niedzielę zaś Barca mierzyła się z Celtą Vigo, z którą co prawda wygrali 1-0, jednak w całym meczu Robert był po prostu niewidoczny. Z czego to wynikało? W meczu z Celtą Lewandowski był niewidzialny dla kolegów. W poprzednich spotkaniach ich współpraca wyglądała zupełnie inaczej. Polak strzelał gola za golem i po 833 dniach przerwy ponownie wprowadził Barsę na fotel lidera La Liga. Tym razem jednak wszyscy traktowali go, jakby miał na sobie pelerynę niewidkę. Pod siebie grał zwłaszcza Ferran Torres, a w dwóch sytuacjach ewidentnie zignorował lepiej ustawionego Lewandowskiego. O ile za pierwszym razem po zakończonej nieudanym strzałem akcji Lewy udzielił młodszemu koledze wskazówek, to kilkanaście minut później nie wytrzymał i dał upust swojej złości.
Wściekły na to, że Hiszpan wdał się w drybling i stracił piłkę, zamiast wyprowadzić go prostopadłym podaniem na wolne pole, Polak przeklnął i uderzył pięścią w dłoń, co zresztą wyłapała kamera. Takiego zachowania w wykonaniu Roberta w Barcelonie jeszcze nie widzieliśmy. Sfrustrowany był nawet, kiedy Rafinha czy Ousmane Dembele go dostrzegli, ale piłka do niego nie dotarła, bo podania przecięli rywale. Lewy w spotkaniu z Celtą był wyraźnie sfrustrowany. Koledzy nie stworzyli mu ani jednej sytuacji, a kiedy mogli, to albo nie potrafili mu podać, albo po prostu nie chcieli. To nieprawdopodobne, że Lewy nie dostał ani jednego podania do nogi w polu karnym, a w całym spotkaniu miał tylko 27 kontaktów z piłką, podczas gdy dotąd miał ich średnio 38,6 na mecz. Zachowanie Lewandowskiego to wyraźny znak, że miesiąc miodowy jego i Barcelony dobiegł końca. Z pewnością przesadą będzie stwierdzenie, że Lewy zaczyna żałować transferu, ale przyszedł czas na prozę życia. Źródłem frustracji Polaka nie jest jednak tylko to, że w dwóch kolejnych meczach nie strzelił gola. Już jutro FC Barcelona zagra arcyważny mecz z Interem Mediolan, który może przesądzić o ich losach w Lidze Mistrzów. A więc czy Lewy żałuje transferu do FC Barcelony? Osobiście w to wątpię, jednak coś się dzieje niekorzystnego w szeregach FC Barcelony i ma to spory wpływ na ich dyspozycję na boisku. A wy co sądzicie o ostatnich meczach w wykonaniu Roberta Lewandowskiego oraz o formie FC Barcelony? Napiszcie w komentarzach. Ostatnie miesiące są wręcz niesamowite w wykonaniu Nikoli Zalewskiego. Polak pod okiem Jose Mourinho znacznie się rozwinął. Dwudziestolatek od pewnego czasu grywa przede wszystkim na lewym wahadle, ale jest zawodnikiem bardzo uniwersalnym. Korzysta z tego zarówno w klubie, jak i reprezentacji. Jego postępy nie umknęły uwadze Jose Mourinho, ale także innych szkoleniowców, którzy uważnie obserwują Serię A. Wśród nich jest m.in. Antonio Conte. Obecny szkoleniowiec Tottenhamu chętnie sprowadziłby Zalewskiego do Londynu. Takie informacje przekazują dziennikarze Calcio Mercato. Według nich Zalewski zrobił spore wrażenie na opiekunie Kogutów. Roma nie chce jednak sprzedawać utalentowanego piłkarza i zamierza zrobić wszystko, aby zatrzymać go na dłużej. Włosi już od pewnego czasu negocjują przedłużenie umowy z Polakiem. Jak informował wcześniej Nicola Schira, Zalewski na mocy nowej umowy miałby zarabiać trzykrotnie więcej niż obecnie. W mojej opinii jeszcze za wcześnie, aby Nicola zmienił klubowe barwy. AS Roma to naprawdę bardzo ciekawy projekt, w którym Zalewski odgrywa ważną rolę. Kto wie, jakby się sprawdził w nowym, silniejszym zespole. A według Was Nicola Zalewski powinien zmienić klub, czy jednak pozostać w AS Romie? Napiszcie w komentarzach. Karim Benzema to aktualnie jeden z najważniejszych zawodników Realu Madryt. Musimy jednak pamiętać, że Francuz ma już 34 lata na karku i z tego też powodu Florentino Perez powoli rozgląda się za jego następcą.
Jak się okazuje, na szczycie listy życzeń królewskich znajduje się Erling Haaland. Norweg był łączony z aktualnymi mistrzami Hiszpanii już zeszłego lata. Ostatecznie zdecydował się jednak na przyjęcie oferty Manchesteru City, w którym zanotował fenomenalny start. Do tej pory zagrał 13 oficjalnych spotkań w ekipie aktualnych mistrzów Anglii, a już zdobył aż 20 bramek i dołożył do tego 3 asysty. Niewykluczone jednak, że Haaland nie zostanie na Etihad zbyt długo. Od pewnego czasu w mediach krążą informacje o klauzuli odstępnego w jego kontrakcie. Ta miałaby wejść w życie za nieco ponad półtora roku, po zakończeniu sezonu 2023-2024. Więcej informacji na ten temat znajdziecie w jednym z moich ostatnich materiałów. Nie brakuje spekulacji, że wyjątkowo korzystne warunki transakcji miałby wówczas właśnie Real. Gra dla królewskich ma pozostać długoterminowym celem dla Haalanda. Dziennikarze Sky Sport Deutschland potwierdzają, że Norweg jest numerem 1 na liście życzeń Los Blancos. W zespole miałby zostać następcą Karima Benzemy. Francuz ma kontrakt, który obowiązuje do czerwca 2023 roku. Wiele wskazuje na to, że wkrótce umowa zostanie przedłużona o jeszcze jeden sezon. W dzisiejszym odcinku to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!